Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć chrzest od niego. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie. Jezus mu odpowiedział: pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły mu się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębicę i przychodzącego na niego. A głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Oto słowo Pańskie. W 2019 roku na warszawskim Bemowie odbywała się wizyta duszpasterska, w której uczestniczyłem. Wchodząc do pewnego mieszkania, na drzwiach zauważyłem tradycyjny napis CMB i rok pański. Szybko zorientowałem się, że w domu tym mieszka pewna hinduska rodzina. Od razu pomyślałem, że przyjęli mnie trochę przez przypadek. Moje zdziwienie było tym większe, gdy zobaczyłem, że na stole stoi krzyż i zapalone dwie świece. Pomyślałem sobie, przecież w Indiach też są chrześcijanie, więc może jest tak, że trafiłem do hinduskiej rodziny, która wyznaje chrześcijaństwo. Po krótkiej modlitwie, w której uczestniczyłem sam jeden, zapytałem, czy są chrześcijanami. A oni mówią, że nie, że są buddystami. Więc dopytuję, jak to się stało, że przyjmujecie księdza i ten krzyż, Pan Jezus, te dwie świece?
A oni mówią do mnie tak. Budda, którego wyznajemy jako oświeconego, nakazał nam czcić takie bóstwo, które w danym miejscu przebywa w miejscu naszego zamieszkania. A że jesteśmy w Polsce, a tu się czci Jezusa Chrystusa, to my też czcimy Jezusa jako lokalne bóstwo. No właśnie. Czy Pan Jezus pozwoliłby sobie na to, żeby chrześcijanie, którzy jadą do Indii, czcili Buddę, żeby chrześcijanie, którzy mieszkają w Japonii, wyznawali szintoizm, żeby chrześcijanie w Arabii Saudyjskiej uznali Mahometa za proroka? Na pewno nie. Na tym też polega wyjątkowość chrześcijaństwa, bycia człowiekiem ochrzczonym. My nie mamy innego Boga. Nie ma zresztą innych bóstw, jak mówi święty Paweł. Są one jedynie wymysłem ludzkim. I ta wyjątkowość chrześcijaństwa opiera się na właściwie jednej rzeczy. Nie znajdziemy na świecie drugiej takiej religii, w której Bóg nazwałby swoich wyznawców dziećmi, synami i córkami. I nie znajdziemy takiej religii, która pozwalałaby na to, żeby Boga nazwać Ojcem. Jest to rzecz zupełnie wyjątkowa na świecie. Żadne bóstwo sobie na to nie pozwalało. A dzisiaj, kiedy czytamy Ewangelię o chrzcie Pana Jezusa w Jordanie, słyszymy, że głos z nieba mówi o nim: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. I dobrze wiemy, że kiedy Pan Jezus uczył nas modlitwy, to nie kazał nam odmawiać Boże nasz, który jesteś w niebie, ale zachęcał nas do tego, żeby mówić Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Ta wyjątkowość chrześcijaństwa, ona ma dwie strony. Z jednej powoduje, że chrześcijanie są ludźmi zupełnie wyjątkowymi na świecie. Są arystokracją tego świata, są cenzorami tego świata. Moralność chrześcijańska stawia wysoką poprzeczkę. Ale ta poprzeczka jest też bardzo ludzka, bo nie jest ona tak jak w religii żydowskiej przypisana do prawa, ale wymaga od człowieka miłości.
Kiedy moralność chrześcijańska mówi o tym, że człowiek ma kochać Boga, to nie jest tak jak w islamie, że wystarczy tylko słowami wyznać, że Mahomet jest prorokiem, a Allah jest najwyższym Bogiem. Bo samo powiedzenie, że wierzę Boga, czy kocham Boga, może nic nie znaczyć. Chrześcijaństwo mówi o tym, że za słowami, które wypowiemy, mają iść czyny. Że to jest prawdziwa miłość Boga. I ta miłość Boga ma się realizować, co jeszcze dziwniejsze, w miłości bliźniego. To znaczy, jeżeli chcę dawać dowód tego, co mówię, że kocham Boga, to ludzie mają mnie ocenić po tym, jak kocham drugiego człowieka. No i wreszcie chrześcijaństwo jest religią Boga zazdrosnego. Bóg nigdy by sobie nie pozwolił na to, żeby chrześcijanie czcili obce bóstwa w miejscu, gdzie przebywają, bo jest Bogiem zazdrosnym. Chce, żeby człowiek kochał Go niepodzielnie, żeby nie popadł w błędy, żeby przez przypadek nie oddawał czci demonom. Dlatego tak ważny wydaje się chrzest. I chrzest przynosi ze sobą przynajmniej trzy poważne skutki. W powszechnym mniemaniu sakramentem, który odpuszcza ludzkie grzechy, jest spowiedź. Kiedy zgrzeszymy, idziemy do spowiedzi. Ale przecież pierwszym sakramentem, który odpuszcza grzechy, nie jest spowiedź. Sakramentem, który odpuszcza grzechy, jest chrzest. Dlatego pierwsi chrześcijanie często zwlekali z chrztem do końca życia, żeby wejść do nieba bez grzechu, bo chrzest gładzi wszystkie grzechy, bez wyjątku. Ze spowiedzią jest trudniej, bo żeby dobrze się wyspowiadać, trzeba spełnić określone warunki. A przy chrzcie tego nie ma. Zauważcie, że przy chrzcie nawet nie wyznajemy grzechów, bo kiedy przynosimy dziecko, ono nawet nie jest w stanie wymienić swoich grzechów, bo prawdopodobnie też niewiele ich ma. Jeżeli w ogóle, oprócz grzechu pierworodnego. To chrzest gładzi grzech. I my jako ludzie ochrzczeni zostaliśmy wezwani do tego, żeby żyć bez grzechu. Ale że życie jest takie, jakie jest i chrześcijanie nadal popadali w grzechy, to zrobiliśmy sobie taką, to nie my, Pan Jezus to tak wymyślił, że oprócz tej wody chrztu jest też woda miłosierdzia, którą my nazywamy spowiedzią świętą, przywracaniem nieustannym łaski chrztu, żeby człowiek nieustannie zbliżał się do Boga. Pierwszy skutek chrztu, życie bez grzechu. Drugi skutek chrztu To włączenie w Kościół. Kto został ochrzczony, ten stał się członkiem Kościoła. I jest to znamię, którego nie da się wymazać. Dlatego ciężko jest czasami zrozumieć tych, którzy dokonują aktu formalnej apostazji. Dlaczego? Dlatego, że dla nas, ludzi wierzących, ten akt wcale nie wymazuje chrztu. Nie da się wymazać chrztu. Jasne, że sam akt Panu Bogu się nie podoba i jest wyrazem jakiegoś wewnętrznego dramatu w tym człowieku, ale on do końca życia będzie człowiekiem ochrzczonym. I gdyby kiedyś wrócił do Kościoła, to nie trzeba będzie go powtórnie chrzcić. Będzie musiał złożyć wyznanie wiary, zacząć żyć po chrześcijańsku, ale chrztu nie trzeba będzie powtarzać. I wreszcie ostatnia rzecz. Skutek chrztu. Zalążek wiary, nadziei i miłości. To te trzy cnoty charakteryzują dobrego chrześcijanina. On w coś wierzy, on ma nadzieję i wreszcie kocha. Wierzy w Boga, w Trójcy Jedynego. Ma nadzieję na zbawienie. Kocha Boga, a bliźniego jak siebie samego. I to kocha podobnie jak Jezus, to znaczy aż do złożenia ofiary. Warto sobie dzisiaj wrócić do tego momentu, kiedy zaczęło się w nas nadprzyrodzone życie. Bo to, że mamy życie w sobie, które jest zupełnie inne niż to, które zewnętrznie widzimy, pozostaje bez żadnego cienia błędu i wątpliwości. Bo zauważcie, że w człowieku, kiedy przychodzą momenty próby, czymś naturalnym jest modlitwa. Kiedy wszystkie inne sposoby zawodzą, kiedy nie ma ratunku od ludzi, wołamy: Panie Boże, to znaczy modlimy się. Ja ostatnio złapałem się na tym, mam nadzieję, że Pan Jezus nie poczytuje mi tego jako wzywanie imienia Pana Boga nadaremno, ale ile razy w ciągu dnia, kiedy jest jakaś trudność, to aż z samego serca wychodzi: Panie Jezu, Panie Boże. Tak jakby człowiek był zaprogramowany na Boga. To nie jest racjonalne zachowanie, bo człowiek w trudności powinien skupić się na problemie. A co robi? Woła Boga.
I co robi Bóg? Bóg zstępuje jak gołębica, niewidzialnie. Na rynku krakowskim, przez który przez lata przechodziłem, idąc na wykłady, nieraz widziałem, jak gołębie lądują na rynku krakowskim. Krakowskim, nie krakowskim, bo krakowskim mówią warszawiacy, ale krakowsko mówią krakowiacy. To wydaje się tak, jakby jakiś podmuch wiatru zstąpił na ziemię, niewidzialny, mocny. I my też czekamy na takiego Boga, niewidzialnego, ale mocnego, świętego, nieśmiertelnego, takiego, który jest zupełnie inny niż my, a jednocześnie jest bardzo podobny do nas, bo przecież Jezus stał się człowiekiem. Dobrze nas rozumie. Wie, że czasami, kiedy się poślizgniemy, to zamiast brzydkiego słowa mówimy Jezu. Po prostu. Szukamy ratunku. Obyśmy szukali tego ratunku w Jezusie, który dzisiaj poprzez chrzest rozpoczyna misję, misję ewangelizacji świata. Bo dzieło zbawienia zostało rozpoczęte w Jezusie i my wszyscy przejdziemy tą samą drogą. Przyjąć Ewangelię. O czym mówi ta Ewangelia? Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Amen.